Bo my chcemy żyć, bronić chcemy kraj. Putinowska wojna nie powstrzyma nas. Nim wybije szósta, syreny zbudzą świat. Obym kiedy wrócę, zobaczył twoją twarz. Ukraina przed nikim nie klęka. Strzela ciągle w nas artyleria. Wyspa węży, wieczna legenda. Ukraina musi być dzielna. Jak mam odczuwać spokój, jak mój kraj obrócił w popiół jakiś mały, łysy wariat, który chciałby światu szukać? Szanse były żadne, lecz nadzieja tu nie gaśnie. Skończ już tak strachliwie patrzeć, bierz karabin i dorzucaj. Kraj niemały, bierz go w dłonie i go brońmy z całej mocy. Hej, hej. To historia o obronie, wciąż walczymy w dzień i w nocy. Hej, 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 hej. Marzenia poszły w bok, tak się zaczął nowy rok. Putin kiedyś też zapłonie, jak zapłonął Mariupol. Chcemy śpiewać wciąż, do zwycięstwa równy krok. Chcieli zabrać naszą młodość, to nie zdążą zbierać zwłok. Hej, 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 hej. W naszych wioskach widać wojska. Hej, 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 hej. Ukraina będzie wolna. Bo my chcemy żyć, bronić chcemy kraj. Putinowska wojna nie powstrzyma nas. Nim wybije szósta, syreny zbudzą świat. Obym kiedy wrócę, zobaczył twoją twarz. Ukraina przed nikim nie klęka. Strzela ciągle w nas artyleria. Wyspa węży, wieczna legenda. Ukraina musi być dzielna. Kiedyś po wojnie Ukraina będzie wolna. Nawet gdy nie wierzysz, trzeba naprzód iść. Błyszczą się łany zboża, niebo całe w obłokach. I chociaż wcale nie chcę, walczę za tych, co kocham. Putin chciał nas zniszczyć już tyle razy. Niczym było ludzkie życie, bo zamarzył sobie, żeby ten świat był stary. Ukraińska ziemia w bliznach od rosyjskiej broni, która nie ma nawet nazwy. Polska otworzyła bramy i zajęła się uchodźcami, tak jakby wokół nie było już żadnych zamkniętych granic. W naszym słowniku nie ma, że nie damy rady. Kiedyś w końcu wyleczymy te rany. Teraz uciekamy przed wybuchami, ale w końcu wrócimy z wolnymi duchami. Mała, musisz być waleczna. Wyrzucimy stąd ruskich, Rosja przeklęta. Bo my chcemy żyć, bronić chcemy kraj. Putinowska wojna nie powstrzyma nas. Nim wybije szósta, syreny zbudzą świat. Obym kiedy wrócę, zobaczył twoją twarz. Ukraina przed nikim nie klęka. Strzela ciągle w nas artyleria. Wyspa węży, wieczna legenda. Ukraina musi być dzielna.
Ukraina musi być.